Dzień dobry Państwu, kłania się Dzidek teraz. Stegna, 30 grudzień 2024. Zapraszam Państwa na spacer wzdłuż Stegny. Także poproszę od operatora kamery kamerkę. Chciałem Państwu pokazać właśnie, jak wygląda w dniu dzisiejszym Stegna. Właśnie na tym rondzie pięknie ustrojona choinka. Natomiast mają Państwo okazję zobaczyć nowy, wybudowany market Lidl, proszę Państwa. To te właśnie biały budynek. Właśnie market Lidl został oddany do użytku 28 listopada, także można powiedzieć, działa już w Stegnie miesiąc czasu. Po lewej stronie będziemy mieli, proszę Państwa, market Polo. My natomiast wyruszamy w trasę wzdłuż Stegny. Zobaczymy, jak wygląda Stegna zimą, także już turystów nie ma. Kilka osób widziałem przyjezdnych, zdecydowało się na przyjazd pewnie na Sylwestra do Stegny. Tam będą mieli Państwo okazję przypomnieć sobie, a ci z Państwa, którzy planują letni wypoczynek właśnie na Mierzei Wiślanej, będą mieli Państwo okazję zobaczyć Stegnę, no tak się troszeczkę do tego przygotować, że tak powiem. Po prawej stronie mamy kiermasz letni, on w tej chwili jest oczywiście zamknięty. Natomiast chciałem powiedzieć, że Stegna w odróżnieniu od Krynicy Morskiej tutaj dużo więcej sklepów jest otwartych. Także jest to troszeczkę większa miejscowość, natomiast są punkty usługowe czy sklepy z odzieżą otwarte. Zaraz będą mieli Państwo oczywiście okazję przekonać się. Tak jak mówiłem na samym początku, dwa markety przy samym wjeździe do Stegny. Market Lidl, tak jak mówiłem, od 28 listopada tego roku. No i naprzeciwko Market Polo. Proszę bardzo, po lewej stronie mamy Gminny Ośrodek Kultury w Stegnie, w którym się mieści właśnie kino. Tak to wygląda. Natomiast my idziemy nadal prosto, ulica Gdańska 58, to jest ta ulica właśnie, na której się znajdujemy. Proszę zobaczyć, tutaj dużo tych kremików jednak takich pozamykanych. Natomiast, tak jak mówiłem, w porównaniu Krynicą Morską. Można powiedzieć, i tak jest dobrze. Proszę bardzo. Po mojej lewej stronie salon fryzjerski czynny do godziny 16, od godziny 9, oczywiście otwarty. Natomiast tu mamy taki mały sklep odzieżowy, proszę Państwa, od 9 do godziny 16 również czynny. Idziemy dalej wzdłuż Stegny latem. Proszę Państwa, doskonale Państwo wiedzą, bardzo te chodniki, ta trasa jest bardzo popularna. Stegna, taka miejscowość typowo nadmorska, dosłownie 1200 metrów od Zatoki Gdańskiej. Także bardzo fajna sprawa. Zapraszam wszystkich szczerze na przyjazd do Stegny. Po prawej stronie mam taki mini ryneczek. Oczywiście zajrzymy, wracając, zajrzymy na ten ryneczek, co jest co możemy nabyć. Po mojej lewej stronie, proszę bardzo, jeszcze taki ostał się bazarek, pamiątki ze Stegny. Proszę zobaczyć, typowo związane z okolicą, bryloczki, magnesy, magnesiki, skarpety nawet. Także tak to wygląda. Idziemy cały czas prosto. Po lewej stronie mamy pokoje do wynajęcia, natomiast po prawej stronie proszę zobaczyć piekarnia Kolbudy. Ona w tej chwili jest czynna, także tutaj mieszkańcy z pewnością udają się po pieczywo, jeżeli chcą rano nabyć bułeczki. Tam właśnie pani weszła właśnie po bułeczki, także tak wygląda sytuacja. Za chwileczkę będziemy mieli, proszę Państwa, stację benzynową Orlen. Wcześniej natomiast mamy lody włoskie, także to myślę, że wszystko jest zamknięte aż do wiosny, aż do maja. Właściwie z dniem, jak ta majówka nadchodzi długa, wtedy już Stegna czy Krynica Morska zaczyna właśnie żyć swoim życiem. Tu właśnie, o proszę bardzo, mała kolejka zrobiła się na stację benzynową. Jest to stacja Orlenu i proszę bardzo, benzyna w dniu dzisiejszym 6 zł 11 groszy, natomiast dieselek 6 zł 16 groszy, Verwa 98, benzynka 6,94, natomiast dieselek Verwa 6,33. Także niewielka kolejka do stacji benzynowej. To jest chyba jedyna stacja benzynowa tutaj w Stegnie.
My oczywiście idziemy dalej. Także mają Państwo okazję. Dzisiaj taka pogoda jesienna, co prawda 6 stopni na plusie, ale jak tutaj wskazuje nam nawigacja, 1 stopień odczuwalny. Także tak wygląda pochmurne niebo i zastanawiałem się, czy nie jechać na Wyspę Estyjską. Natomiast no chyba nie. Mamy, proszę bardzo, kumulacja 18 milionów do wygrania, punkt lotto. Także w Stegnie, w odróżnieniu, tak jak mówiłem, od Krynicy Morskiej, sporo się dzieje. Ochotnicza Straż Pożarna po mojej prawej stronie. Jeszcze parę metrów i oczywiście będę kończył powoli relację z miejscowości Stegna. Tutaj mamy, proszę Państwa, po mojej prawej stronie zabytkowy dom, taki drewniany, jak budowano kiedyś. Te domy szczególnie właśnie popularne były, zdaje się, na Żuławach. Także mają Państwo, bo właśnie teraz okazję mogą zobaczyć ten dom. My natomiast idziemy prosto, sklep monopolowy, 8:23. Także mamy otwarcie poniedziałek, sobota 22, niedziela 10:22. Wesołych świąt, Stegna życzy. Po prawej stronie restauracja. Tutaj mamy aptekę. To jest chyba jedyna apteka w Stegnie. Idziemy dalej zobaczyć. I jeszcze troszeczkę 100 metrów i będziemy kończyli relację z Stegny. Mapka wygląda. I tutaj mamy legendę, proszę zobaczyć. Idziemy w takim razie dalej, tu jakaś muzyka nas dobiega, a jak wiemy, ja wielokrotnie mówiłem, YouTube nie toleruje muzyki, proszę Państwa, na filmach. No niestety tak to jest, nie wiem dlaczego. Uważam, że tak nie powinno być, no ale to są moje tylko uwagi. Tutaj mamy, proszę bardzo, budynek Urząd Gminy w Stegnie. Godziny pracy: poniedziałek 7:15, wtorek 7:15, środa 7:15, czwartek 7:16, piątek 7:14. Rada Gminy Stegny, Urząd Stanu Cywilnego w Stegnie, Urząd Gminy w Stegnie, no i wójt Gminy w Stegnie. Także tak to wygląda.
Budynek bardzo ładny. Idziemy dalej i będziemy zaraz zawracali. Tak jak mówiłem, ja postaram się jeszcze zajść na ten ryneczek. Natomiast proszę zobaczyć, tutaj mamy właśnie posterunek policji w Stegnie. Jest to niewielki posterunek, proszę Państwa, w takim domku jednorodzinnym, że tak powiem. Tak wygląda. Proszę zobaczyć. Już idziemy dalej. O właśnie, to jest cały budynek policji w Stegnie. Więc dochodzimy już, proszę Państwa, do końca naszej podróży. Około 150, może 200 metrów po lewej stronie. Postaram się Państwu jeszcze pokazać. Będziemy mieli, proszę Państwa, kościół w Stegnie. Także i to jest cała właściwie miejscowość Stegna. Po prawej stronie też takie starsze zabudowania. Myślę, że to będzie początek XX wieku. Po lewej stronie, nie wiem, czy Państwo dostrzegają z tej pozycji. Ja może dojdę tutaj do tego zakrętu, postaram się Państwu pokazać ten kościół i będę po prostu tutaj z tej strony kończył relację. Zaproszę Państwa z pewnością może na ten ryneczek, co Państwu mówiłem właśnie o tym ryneczku, może zajdę i zobaczymy, co można nabyć tak po sezonie, już można powiedzieć zimą w Stegnie, czy buty, czy odzież, czy no zobaczymy, co tam się znajduje. Także tak to wygląda. Tu już widać, że miejscowość Stegna kończy się, proszę zobaczyć. No i oczywiście jak nagrobki, to już zbliża się po prostu kościół. Również tu mamy taki budynek strasznie zaniedbany. Tam kupę, widzę, że kupę takich nieczystości. W każdym bądź razie, tak jak mówiłem, w odległości w tej chwili 150 metrów prosto po lewej stronie mamy, proszę Państwa, kościół i tam będziemy mieli właśnie rondo i koniec miejscowości Stegna. Tutaj proszę zobaczyć, proszę Państwa, budynek. On jest strasznie zniszczony, zaniedbany. Także teren prywatny, nie wolno nagrywać, pan tutaj niepocieszony. Chyba zobaczył, że ten bałagan jest i nie był zadowolony z tego bałaganu. Także tak to wygląda, proszę Państwa, Stegna. Ja, jak mówiłem, oczywiście idziemy zobaczyć na ten mały ryneczek, zobaczymy, co tam się dzieje i będę powoli kończył relację z miejscowości Stegna.
W tym miejscu mamy właśnie jeden z bankomatów właśnie w Stegnie. Bankomat znajduje się naprzeciwko stacji Orlen. Także ci z Państwa, którzy decydują się na przyjazd do Stegny, będą mieli Państwo okazję już zapoznać się z taką topografią Stegny. Natomiast my już powoli, tak jak mówiłem, zbliżamy się do tego małego ryneczku. Zobaczymy, co możemy, tak jak mówiłem wcześniej, nabyć na tym ryneczku Stegny. Tak jak mówiłem, po lewej stronie, proszę bardzo, mamy piekarnię. Tutaj zdaje się Kolbudy dostarczają. Kolbudy, proszę Państwa, to jest miejscowość położona z Gdańska, no kawałek można powiedzieć, 40 km i tutaj mamy również mięsny sklep rzeźni Kuber, także proszę Państwa, no jest co tutaj jak żyć i jest co kupować, także nie jest tak źle. My, tak jak mówiłem, idziemy powoli już na przejście dla pieszych. Po prawej stronie będziemy mieli właśnie Biedronkę. Ona jest schowana w takim podwórzu. Trzeba przejść 70 metrów i właśnie będziemy mieli Biedronkę. My natomiast, tak jak mówiłem, już jesteśmy już przy tym ryneczku. Zobaczymy, co będziemy mogli nabyć. Proszę bardzo, prawa strona Biedronka. Spory ruch, widzę, że jest taki poświąteczny przed Nowym Rokiem. My natomiast schodzimy, idziemy na drugą stronę jezdni i zajrzymy na ryneczek. No widzę, że tutaj dużo punktów jest jednak pozamykanych, natomiast przekonamy się, co można tutaj nabyć. Piaskarnia, także sklep zoologiczny, obuwie. Taki, no szkoda, że to taki, może nie jest dzień targowy, no ciężko powiedzieć. W każdym razie tu możemy właśnie nabyć duże stoisko z obuwiem. To jest chyba jedno, jedyne stoisko, które w tej chwili jest otwarte w Stegnie.
Buty, bordo koloru, natomiast pozostała, proszę Państwa, część niestety nieczynne, toalety. Można skorzystać na stacji paliw lub za dworcem autobusowym. Toaleta nieczynna, tak jak mówię, stacja paliw lub za dworcem autobusowym. Także przykra sprawa, tylko jedno stoisko otwarte. Myślałem, że będzie można nabyć jakieś, zobaczyć, co się dzieje w Stegnie, a tutaj taka niemiła niespodzianka. Jedno tylko. A nie, tu chyba jeszcze ciastkarnia jest czynna. To jest ta sama chyba ciastkarnia, to w Sztutowie mi się tak wydaje, po barwach, po kolorach. Ona jest czynna od godziny 9 do godziny 16. Pączki, ciasta, drożdżówki. Także tak to wygląda. Idziemy nadal prosto. I będziemy powoli wychodzili już z tego ryneczku. Tylko pani ma otwarte tutaj?
No i cukiernia i nic więcej.
I cukiernia, no właśnie. Tak przyjechałem rozglądać się, co tutaj macie i tylko pani, mówię.
My zamykaliśmy wszystko.
Ja wiem, ja wiem, ja wiem.
Wszystko się zamykali.
A kiedy tak otwiera się na dobre wszystko?
Dopiero na sezon w maju.
Dopiero w maju, nie?
No, w maju.
No właśnie, właśnie.
Nie ma, pozamykane wszystko. Zgadza się.
No tak, no dobrze, dzięki serdeczne za info. Także jak Państwo słyszeli, wszystko otwiera się na sezon w maju. Tylko te obuwie i ta cukiernia. Po drugiej stronie proszę bardzo zobaczyć Biedronka. Także zapraszam Państwa serdecznie do subskrypcji kanału Dzidek Teraz. Zapraszam Państwa do lajkowania, do komentowania moich filmów. Pozdrawiam serdecznie ze Stegny. Dzidek Teraz. Cześć.